To najmniejsza fanta, jaką kiedykolwiek widziałam. Wow! Napój z gumy do żucia nigdy takiego nie próbowałem. Tylko spójrzcie na moją ogromną porcję. Ale super! Nie śmiejcie się ze mnie, bo to ja zaczynam jako pierwsza. Ojej, jakie to apetyczne! Mmm, to miodowa galaretka z fanty. Super! Wręcz nie mogę się oderwać. Ojej, przepraszam. Wszystko zjadłam. Quentin, twoja kolej. Z przyjemnością tego spróbuję. Och, mam tylko mały problem. Nie mogę wycisnąć galaretki z butelki. Ojej, no co jest? O, mam pomysł. Jess, mogę od ciebie pożyczyć gumkę do włosów? Dzięki. Szczerze mówiąc, jedna to za mało. Potrzebuję kolejnej i jeszcze jednej, i jeszcze jednej, i jeszcze jednej. Ej, Quentin, przestań! To wszystko dla nauki. Chwileczkę. Jess, za mało tych gumek. Daj mi jeszcze. Aha, o tak. Nareszcie się udało. Spójrzcie, galaretka sama wychodzi z butelki. Ojojoj, nie uciekaj tak szybko. Muszę to wszystko zjeść. Nie zostawię ani kawałeczka. A teraz nadmucham balona. Ale ekstra! Zniszczyłeś mi fryzurę i zabrałeś wszystkie gumki! Nie dotykaj mnie! No dobrze, to jem dalej swoją galaretkę. Chcę nadmuchać ogromnego balona. Ale super! Zrobię też balona dla Jess. Może wtedy przestanie się na mnie złościć. Co? Tylko jeden balon? Nie potrzebuję go. Twój balon nie zmaże twojej winy. Ha! To podoba mi się o wiele bardziej. Wrócił mi dobry humor. Kurczę, teraz jestem cały w gumie. To okrutne z twojej strony. A ty z czego się śmiejesz? Jedz swoją galaretkę. Masz rację, Quentin. W dodatku mam jej bardzo dużo. Kurczę, nie daję rady jej wycisnąć. Ale mam pomysł. Wciskam dynamit do butelki, odpalam i czekam. Za chwilkę dynamit eksploduje. Cześć wszystkim! Dokąd ona poszła? To dziwne. O nie, Jess, patrz! To straszne! Jestem cała w galaretce. Udało się, więc mogę spróbować. Mmm, jakie pyszne! Prawdziwa wyżerka. Nic nie widzę, pomocy!
To straszne! Wszystko dookoła się klei, jest brudne. Chociaż nawet całkiem smaczne. Jess, spróbuj! No, naprawdę pyszne. Jakie małe i słodkie lody! Niestety są zbyt małe, żebym się najadła. A ja mam średnią porcję, podoba mi się. Twoja średnia porcja jest niczym w porównaniu z moją. No to ja rozumiem. Gigantyczne wiadro lodów. Dziewczyny, jestem w siódmym niebie ze szczęścia. Ale zaczyna Miley, bo ma najmniejszą porcję. Dobrze, no to próbuję. Mam tu malutką łyżeczkę na taką okazję. Ojej, jakie to jest pyszne! Bardzo orzeźwiające. Chcę, żeby ta przyjemność trwała jak najdłużej. O tak. Bosko! Miley, mogłabyś się pospieszyć. Nasze lody zaraz się roztopią, zanim ty to zjesz. Och, mam już tego dosyć. Pomogę ci. Ale, ale ja chciałam rozciągnąć tę przyjemność. Nieważne, teraz kolej na Jess. A potem moja. O tak, Miley, zgadzam się. Te lody są niesamowicie pyszne. Jestem szczęśliwa. Lody to moje ulubione smakołyki. Mogłabym je jeść przez cały dzień. I jeszcze łyżeczkę. Brrr, zamarzłam, przyjaciele, pomóżcie mi. Czemu tak wolno? Jedz szybciej! Jak to nie? No dobra, więc ci pomogę. Za pomocą palnika roztopię twoje lody. I dzięki temu otrzymam koktajl mleczny. Mamy to. Teraz możesz to szybko wypić, zamiast ociągać się z jedzeniem lodów. Ozdobię to nawet bitą śmietaną, specjalnie dla ciebie, Jess. Częstuj się. Bardzo dziękuję, Quentin. O tak, to jest bardzo pyszne. To był świetny pomysł. No wreszcie nadeszła moja kolej. Mam największą łyżkę dla największej porcji. Mmm, to smakuje rewelacyjnie.
Chcę jeszcze. Ojej, chyba przesadziłem. Łyżka utknęła. O rany! Jaka gigantyczna kulka lodów! Właśnie wpadłem na świetny pomysł. Chwileczkę. Dodam drugą kulkę. O tak, coraz bardziej mi to przypomina bałwana. A teraz potrzebuję trzeciej kulki. Ale nie mam już lodów. No dobra, nie szkodzi. Zrobię oczy i buzię z żelków. O tak. Pięknie. Zawiążę mu szalik, który zrobiła moja babcia. Gotowe. Podoba się wam? Sam jestem zachwycony. Dziękuję bardzo. Dziękuję, dziękuję. O nie! Jess! Nie wolno ci go jeść! To mój bałwan! Miley! Dziewczyny, przestańcie! Miley, siedź tak! Jess, a ty dokąd? Zamknij buzię na kłódkę. Świetnie. Nikt nie będzie jadł mojego bałwana. Nie bój się, mój drogi, nikt cię nie skrzywdzi. Jesteś tylko mój. Ciekawe, co jest pod waszymi kloszami. Sprawdź, Miley. Co? Ser pleśniowy? Jak on okropnie pachnie. Och, moje perfumy troszkę poprawiły sytuację. Kurczę, ale niestety nie poprawiły smaku. Ochyda, zaraz zwymiotuję. Uff, dałam radę. Życzę wam powodzenia. Czy naprawdę mój kawałek jest większy? O nie!
No.
Nie! Wiecie co? Wpadłem na pomysł. Uwaga, dziewczyny! Jeden ruch magiczną różdżką i ser znika. O tak! Co? Jak ty to zrobiłeś, Quentin? Magik nigdy nie ujawnia swoich sekretów. Ojej, śmierdzi niemiłosiernie. Co chcecie, dziewczyny? O rety! Jak ten ser tam się znalazł? Nie wiem, jak tam się znalazł, ale zaraz znajdzie się w twojej buzi. A ja tak się cieszyłem, że nie będę musiał jeść tego czegoś. Ochyda. Quentin, tak śmiesznie się wykrzywiasz. Jess, lepiej pokaż, co ty tam masz pod tym kloszem.
Nie. O nie! To przecież tylko kawałek śmierdzącego sera. Zaraz stracę przytomność. Miley, widziałaś to? Jess nie wytrzymała. I co mamy zrobić? Już wiem! Przebieramy się za kucharza i ozdabiamy kawałek sera kremem. Jeszcze troszkę i gotowe. Wygląda jak tort. Jess, zapraszam, to specjalnie dla ciebie. Ojej, ale super! Mmm, coś takiego zjem do ostatniego okruszka. Co za uczta! Jaki... Jaki paskudny smak ma ten tort! Zgadza się! Quentin cię oszukał! Zaraz zwymiotuję. O nie, teraz chyba moja kolej, żebym stracił przytomność. Słabo mi! Sprawiedliwość została wymierzona. Hurra! To duże, średnie i małe porcje jedzenia challenge. Zobaczmy, co dostał Quentin. O nie, to mega mała butelka. Ale Jess ma średnią butelkę galaretki z mentosami. Super! Zack z kolei dostał ogromną butelkę galaretki z arbuza. Próbujcie. Zacznijmy ode mnie. Mam małą butelkę. Wyciskamy i próbujemy. Uah. Mmm, jakie pyszne. Chcę wycisnąć całą galaretkę. Czekolada jest taka pyszna. O tak. Chwila, skończyło się? Ej, co to jest? Kapsułka z zabawką. Ekstra. Rety, mam Ironmana. Wspaniale. Patrz, Jess. Jestem Iron Man! <laughs> No, no, cieszę się. Teraz moja kolej. Wyciskam galaretkę i próbuję. Nigdy wcześniej nie jadłam mentosowej galaretki. O, co za świeżość! Jest taka miętowa. Ojej, zimno mi, z, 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 zamarzam. O, Uff. Lepiej mi. O rety, Jess, twój oddech był mega mroźny. I zamroziłaś galaretkę. Masz teraz lody. Trzymaj! Mój ludzik ma wzrok laserowy. Spróbuj to rozpuścić. Dzięki, Quentin, to świetny pomysł. Ale super! Butelka rozpadła się na kawałki. Patrzcie! Galaretka mentosowa. Mmm, co za pyszności. Rewelka. Mmm.
Wow! Ale fajne! Zak, zobacz! Ej, przestań! Zimno mi. Teraz moja kolej. Nareszcie spróbuję mojej galaretki. Wyciskam. O, ale ciężko to idzie. O, próbuję. Mmm, jakie dobre. O tak. No rzeczywiście wygląda apetycznie. Ale czy na pewno zjesz tak dużo galaretki? Może podziel się z pozostałymi. Co? Chcecie moją galaretkę? Nie ma mowy, zapomnijcie. Najwyżej możecie dostać pestki. Haha! Łapcie! Zak, przestań, to twoi znajomi. Nie rób tak. Zakowi chyba trzeba dać nauczkę. I Quentin już coś wymyślił. Weźmy tutaj jedną pestkę, posadzimy ją w doniczce z ziemią, polejemy wodą i mamy własnego arbuza. Voila! Po co nam galaretka, skoro mamy całego arbuza? Jest o wiele smaczniejszy. Ach! Trzymaj, spróbujmy. Quentin, jesteś geniuszem, dzięki! Mmm, pyszne. Uwielbiam arbuza. Ja też uwielbiam arbuza. Zwłaszcza w upalny dzień jest niesamowicie orzeźwiający i gasi pragnienie. Skończyłem. Hej, skąd macie arbuza? Dajcie mi. No nie bądźcie tacy chciwi. Chociaż kawałek. O, rety. Jess ma malutką maszynkę z gumami do żucia. A co mają pozostali? Zek ma średni automat. Wygląda całkiem fajnie. Na pewno jest tam dużo gum. Ale to Quentin jest absolutnym szczęściarzem. Ma największą maszynę z gumami do żucia. Super. Zaczniemy od Jess. Okej, tylko nie mogę złapać tej maszyny. Ej, co się dzieje? Czemu to się rusza? Ach, mam już tego dosyć. Hmm. Złapię cię. Ha! Gotowe. O nie! To karaluch! Boję się owadów! Zabierzcie to ode mnie! No to teraz już wiemy, dlaczego twój automat z gumami się poruszał. Karaluch chciał go zwinąć. Weźcie to! Zabierzcie go! Ojej, karaluszku, lepiej stąd spadaj, zanim stanie ci się krzywda. On już zniknął, spokojnie. Możecie się zrelaksować. Jess, spróbuj gumy. Masz ich całkiem sporo.
Super! Są takie pyszne! Przeżuję i nadmucham balona. Gotowe! <laughs> Haha, uwielbiam gumę. Zak, teraz ty. Super! No to próbujemy. Mmm. Ale dobra. Wezmę kolejną. Och, jeszcze lepsza. Teraz niebieska. Super! Chcesz zobaczyć balona? Fajny, co? Co ty masz? O, to koktajl? O, pływają w nim jakieś kulki. Mam pomysł. Zrobię własny koktajl. Wleję Sprite'a do mojej maszyny z gumami. O tak! Super! Wstawię rurkę i próbujemy. To na pewno będzie pyszne. Zgadza się. To jest wspaniałe. Teraz czas na balona. Super! <laughs> Haha! Pyszka, Quentin, teraz ty. Świetnie. Przekręcam. O, gumy już do mnie lecą. Świetnie. Próbujemy. Mmm, jakie dobre. Chcę więcej. Pyszka. Hej, co jest? Pokrętło nie działa. No dalej. A, za nic nie idzie. Co się stało? Mam pomysł. Po prostu rozwalę tę maszynę. Nadmuchałem ogromnego balona. Przyczepię go do maszynki, która teraz poleci do góry. Za chwilę przebiję balona i maszyna spadnie prosto na stół. Ha! Bum! O tak! Hurra! Udało się! To był genialny plan. Ekstra! No częstujcie się! Na co czekacie? Dla wszystkich wystarczy. Ale dobre. Quentin, to był genialny pomysł. Teraz wszyscy fajnie się bawicie. Jecie pyszną gumę i dmuchacie balony. To naprawdę świetna zabawa. No, mega! Nie mogę uwierzyć własnym oczom. To ogromny kubełek ostrego makaronu. Jess, to jakaś masakra. Jak to zjesz? Quentin ma trochę więcej szczęścia, średnie opakowanie. Ale nadal ostre. Tylko Zakowi się poszczęściło. Ma najmniejsze opakowanie, zaczynaj. No dobra, mam nadzieję, że to nie będzie takie za bardzo ostre. Już źle się czuję. O, gorąco mi! O, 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 minęło. O, wszystko w porządku. No dobra. Teraz ty, Quentin, zaczynaj.
Ja? Potrzebuję wentylatora. Ochłodzi mnie. Super. Jestem gotowy. No to próbuję. Uuu, boję się. O, już mi gorąco! Ratunku! O, tak mi idzie o wiele łatwiej. O. To straszne. Quentin, to niesprawiedliwe. Pozbędziemy się tego wentylatora. Zobaczmy, jak poradzi sobie bez niego. E, co jest? Wentylator nie działa! O nie, zaraz eksploduje! Aaaa! To było okropne, czemu to zrobiłaś? Zjadaj swoją porcję. Oj, Quentin, twój pomysł po prostu się nie spodobał przyjaciołom. Trzeba jeść makaron bez żadnej pomocy. Zobaczymy, jak poradzi sobie Jess. Słuchajcie, tam chyba coś jest. Gdzie? Gdzie? Jess postanowiła oszukiwać, to niesprawiedliwe. Bez czerwonej papryczki makaron nie jest tak ostry, więc na pewno sobie poradzi. Mmm, ten makaron jest nawet bardzo smaczny. O, rety. Objadłam się. O, jestem pełna. O! Nie widzieliście tego? Ty oszustko! Nie zjadłaś żadnej papryczki! Chodź tutaj! Halo, nie uciekaj! To challenge! A, nie chcę tego jeść! Dajcie mi spokój! Chłopaki nie dają za wygraną. Jess musi spróbować papryczki. Ej, dokąd uciekasz? Tu jest naprawdę ciepła atmosfera! My. Okej, to zacznę jako pierwsza. Otwieram pastę i wyciskam na szczoteczkę. Czemu nic nie idzie? Mm, to niemożliwe, że już się skończyła. Na pewno coś tam jest. Wycisnę cię. Oj, kurczę. Teraz jestem cała w paście. Chwilka, spójrzcie, jak fajnie się ciągnie. Przestańcie się ze mnie nabijać. Dobrze, biorę szczoteczkę i dam na nią troszkę pasty. Auć! Muszę wymyślić jakiś inny sposób. Już wiem! Okręcę szczoteczkę pastą i voila! Teraz mogę wyszorować zęby. Mmm, jaka pyszna pasta! Smakuje jak guma i jakie super balony z niej można zrobić. Ekstra! Mogę teraz ja? Już wymyśliłem, jak wyciągnę moją pastę. Po prostu rozetnę opakowanie u góry. O tak! A teraz zanurzam szczoteczkę do zębów w paście. Wow, jakie to apetyczne!
Mm, normalnie wypas. To naprawdę guma. Rzeczywiście, to naprawdę guma. Masz jej tak dużo, podzielisz się? Nie ma mowy. Jasne, że nie. Ta pyszna pasta jest tylko dla mnie. Mm, rewelka. A teraz chcę nadmuchać balona. Jaki wielki! Patrzcie, mam balona! Britney, zobacz, no zobacz, co zrobiłem! Denny, czemu mnie rozpraszasz? <laughs> Twój balon odleciał. Okej, wyciskamy pastę na moją ogromną szczoteczkę. O rany, ale tego dużo! Nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Mmm, super! I balony wychodzą naprawdę fajne. No a teraz wyszoruję zęby. O jacie, co to jest? Piana? Britney, jesteś tam? Tak, tak, wszystko okej. Pobawmy się razem pianką. Jest jej tak dużo. Niezła impreza! No, to prawda. Dostałem najmniejszą pizzę. A wy co macie? Wow! Ja mam średnią pizzę. Zazwyczaj taką jem. A co ma Jess? Nie do wiary! Tak, tak i jeszcze raz tak. Mam największą pizzę na świecie. Denny, zaczynaj od swojego maleństwa. Hmm. Przestańcie się śmiać. Wiecie co? Mam mały nożyk. Z jego pomocą spróbuję pokroić pizzę na malutkie kawałki, aby dłużej się nią delektować. Mmm, jak to apetycznie pachnie. I smakuje rewelacyjnie. Hmm. Wiecie co? Chcę zjeść wszystko od razu. Ech, jakoś mało. Britney, masz takie duże kawałki. Nawet na mnie nie patrz, Denny. Zjem wszystko sama. Jak dużo sera. I tak apetycznie się ciągnie. Ej, a gdzie się podział mój kawałek? Co? Kradną mi pizzę prosto sprzed nosa. Denny, jak ci nie wstyd. Co za bezczelność. Nie pozwoliłam ci. Dosyć tego. Lepiej ze mną nie zadzierać. A masz, Denny. Nie, czekaj! I po sprawie. Bez niego jest o wiele lepiej. Jess, możesz zaczynać. Super, bo już nie mogłam się doczekać. Ta pizza wygląda niesamowicie pysznie. Mmm, jest taka smaczna. Tu jest i ser, i pepperoni. Po prostu palce lizać.
Oj, troszkę się zmęczyłam. Masz dosyć? No to ci pomożemy. Nie, zjem wszystko sama, nie potrzebuję waszej pomocy. Ojej, te ostatnie trzy kawałki to już żadna przyjemność, a kara. Wpadliśmy na fajny pomysł. Niczego nie widzieliście? O nie, co jest z moim krzesłem? Aj, spadam! Ratunku! I po sprawie, pizza jest nasza. Częstuj się. Jess, nie martw się, dokończymy za ciebie. Co? Nie, nie, nie! To ostry sos tabasco. Ja też mam butelkę tabasco, ale większą. O mój Boże, co robić? A ja mam ogromną butelkę tabasco, taką olbrzymią. Jak mam to wszystko wypić? Britney, zaczynaj. Ale tak bardzo nie chcę. Dobrze, nie ma odwrotu, trzeba spróbować. Ojej, już po kilku kroplach płonie mi język. Dobrze, muszę to wszystko szybko wypić i zapomnieć o tym tabasco. O rany! Pomóżcie mi! A, idzie mi para z uszu! Musimy jakoś pomóc Britney, bo eksploduje. O, patrz! To mini straż pożarna. Mam pomysł. Ochłodzimy troszkę Britney. O tak, wielkie dzięki. Jest mi o wiele lepiej. Woda naprawdę bardzo mi pomogła. Jess, teraz ty. Poważnie? Ale ja nie chcę. Nic nie poradzę, muszę zebrać siły. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko wypić i nie spłonąć. Oj, jakie to jest niedobre! Zostało, zostało mi jeszcze troszkę. Wypiłam prawie wszystko do końca. Ojej, słabo mi! Wszystko mi w środku płonie. Co robić? Już nie mogę tego utrzymać w sobie! O, tak, zimna woda, co może być lepszego? Z Jess chyba wszystko w porządku. Danny, teraz ty. Nie, muszę coś wymyślić. O, no właśnie. Wypiję tabasco przez słomkę. Tak będzie o wiele szybciej i nie będę musiał podnosić butelki. Piję, piję i staram się nie myśleć o smaku. O, nie, nie ogarnę tego, to jest mega ostre. Zaraz się zacznie.
Eee, zieje ogniem niczym smok! Gdzie jest ta moja fabryka czekolady? O nie! Moje balony! Eee! Chyba mi lepiej. Oj, a kto tam leci prosto na mnie? To ja, Willy Wonka! Łapcie mnie! Eee, wszystko ze mną w porządku. O rany, co za show! O ja cię! Nie patrzcie! Weź ręcznik, możesz się nim zakryć. Bardzo dziękuję, a wy przestańcie się śmiać.